Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę litr bazy 36.
Proszę bardzo.
Ile będzie za to?
Stówka.
Proszę.
Dzięki.
Dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia.
Siema, masz to?
No, takie chciałem.
36. Litr? 50 na 50?
Dokładnie tak.
Super, ile będzie?
Stówka.
Standardowo.
A ja. A.
Masz coś jeszcze?
Na przyszłość. Jakbyś chciał coś naprawdę mocnego, to jest mocny towar.
Będę się odzywać. Elo.
Na razie. Obczaj, stary. Rzuciłem szlugi, kupiłem sobie taką małą pierdółkę. Ale najważniejsze, że nie przeszkadza mi podczas jazdy. Nie śmierdzi, a nawet ładnie pachnie. Mogę sobie tak po prostu wapować. W niczym kompletnie mi nie przeszkadza. No a do tego jeszcze oszczędzam zdrowie, wiesz jak jest. No zajebiste, bez dwóch zdań. Kurwa mać, nic nie widzę. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam.
Potrzebuję grzałeczkę do tego.
Proszę. 10 zł.
O, akurat.
Dziękuję bardzo.
Proszę, dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Czy mogę pomóc?
Potrzebuję grzałeczki. Do papierosa.
Do czego? Do jakiego papierosa?
Do smoka.
Do jakiego smoka?
Do takiego.
Wie pan, mamy VapePena, VapePena Plusa, Sticka V8, Sticka X8, Sticka Prince'a.
To do V8.
Dobrze. Jaki rodzaj zespołu grzewczego dla pana?
A jakie są?
Mamy M2 z opornościami 0,15, 0,25, mamy Q2, Q4, X4, grzałki meszowe, T8, grzałki świecące.
Przepraszam bardzo. Wie pan może, która jest godzina?
Pół do 15.
A który dzisiaj?
No niestety nie mam takich zaawansowanych funkcji w moim zegarku.
No dobra, dziękuję bardzo.
Spoko, siema.
Sorry, wiesz może, która jest godzina?
No jasne, w tym momencie mój GP pokazuje 16:31 i 36 sekund, jest szósty dzień tygodnia, temperatura odczuwalna to 24 stopnie w słońcu, w cieniu natomiast to 20, a co ciekawe, w Chinach właśnie wybiła godzina 24.
Pytałem tylko o godzinę.
Siema.
Dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy mogę pomóc?
Potrzebuję najlepszego boksa na świecie.
Mam coś nowego. Może pan słyszał, tak.
A, no drak. Słyszałem, słyszałem. No to poproszę, no pewnie.
Zostaje? 200 zł.
Już. 200. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia. Siemanko.
Siema. Co ci trzeba?
Najlepszego boksa na świecie.
Wiesz co, Adi? Draga se kup.
Mówisz?
Pewnie.
No i zajebiście.
Dzięki.
Dzięki. Elo.
A więc mordeczki, jeśli ten odcineczek Wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, o subskrypcji kanału, dzwoneczek, komentarz.
Subskrybujcie nasz kanał, oczywiście komentujcie. Dzwoneczek też konieczność.
Dajcie znać, czy ten formacik Wam się podoba, bo ostatni przyjął się naprawdę rewelacyjnie, jest w tym momencie ponad 100 tysięcy wyświetleń. Oprócz tego oczywiście, jeśli chcecie najmocniejszy towar, czyli nasze premiksy, to wpadajcie do opisu, tam macie sklepy
Jeżeli wy też chcecie najmocniejszy towar w mieście, zgłaszajcie się na sklepy internetowe, które będą podane w opisie.
w opisie u dołu. A oprócz tego szukajcie ich oczywiście w sklepach stacjonarnych. Także na dzisiaj z naszej strony to tyle i do zobaczenia w następnym odcinku.
Elo.
Yo!